Cześć kochani, witam Was serdecznie na moim pierwszym filmie instruktażowym. Dzisiaj powitania Słońca A i B w wersji, której uczę w kursie Wstęp do praktyki jogi. Już wiele było tych edycji kursu, e, takich stacjonarnie. Teraz planuję zrobić ten kurs online, tak żeby więcej z Was miało dostęp do rzetelnej i wiedzy, i praktyki jogi od samych podstaw. Z wykształcenia jestem fizjoterapeutką, także masażystką i obecnie także refleksologiem stóp i dłoni. Tą wiedzę również przekładam na praktykę jogi i korzystam z niej, żeby z Wami się dzielić i doświadczeniem, i wiedzą, które już teraz nabyłam. Powitania Słońca to prawdopodobnie najstarsza sekwencja asan, jaką znamy. Jest bardzo kompleksowa. Jak ktoś przychodzi do mnie pierwszy raz na zajęciach i widzę, jak, w jaki sposób robi powitania słońca, bardzo dużo mi to już mówi, w czym ta osoba ma łatwość, w czym trudność, więc to też moim zdaniem świadczy o kompleksowości tej praktyki. Co wyróżnia to, co ja Wam dzisiaj pokażę? E, mianowicie e, praktykuję jogę już piętnaście lat i wiem, że takim głównym aspektem praktyki jest oddech. I tworząc tą sekwencję, a powiem szczerze, że nie wiedziałam, by ktoś uczył tej wersji, takiej jak ja, tej praktyki. Ta wersja pozwala uniknąć, co się bardzo często zdarza na początku, tak zwanej zadyszki, która jest też często konsekwencją tego, że wstrzymujemy oddech po prostu podczas rozpoczynania swojej praktyki z jogą, bardzo często też innych ćwiczeń. W jodze akurat jest bardzo istotne to, żeby ten oddech, powiedzmy, płynął z naszym ruchem ciała. Oczywiście praktykuje się to nawet całe lata, ale warto sobie pomóc, zwłaszcza na początku, ponieważ jeśli te zatrzymania oddechów będą częściej, to jest dla naszego ciała taka sinusoida, takie skoki ciśnienia. Jest to pewnego rodzaju dla nas stres, męczymy się bardzo szybko i możemy się nawet zniechęcić do praktyki.
Oczywiście takie wyzwania mogą być później również, ale na samym początku, kiedy często przychodzą do mnie osoby, które w ogóle bardzo mało ćwiczą, ruszają się, um, ważne jest to, żeby wrócić do oddechu, do swojego ciała również poprzez oddech. I ta sekwencja, którą teraz pokażę, to y, zwrócę też element, y, uwagę na pewne elementy ważne, y, jest właśnie po to, żeby stopniowo y, przyzwyczajać swoje ciało do tej sekwencji y, asan. Y, Ta płynność, o której mówiłam, oddechu i ruchu, przekłada się także na nasze samopoczucie i fizyczne, i psychiczne. Co też z biegiem praktyki możecie zauważyć. Przykład, bardzo często kiedy się stresujemy, nasz oddech się zmienia i lokalizacja jest bardzo często tutaj przy obojczykach, jest bardzo płytki, tak? A kiedy jesteśmy spokojni, też trochę inaczej oddychamy. I to też możemy sobie tutaj i nauczyć się regulować i obserwować poprzez praktykę jogi. Zapraszam Was serdecznie. Powitania Słońca A w wersji podstawowej. Stajemy na początku maty, stopy łączymy i z wdechem unosimy ręce do góry, patrzmy na dłonie. Dłonie są razem. Z wydechem robimy skłon do nóg na tyle, ile potrafimy. Mogą być zgięte kolana, mogą być wyprostowane, jeśli ktoś może. Ważne jest też to, żeby rozluźnić głowę. To jest wtedy pełen skłon. Z wdechem patrzymy przed siebie, staramy się dotykać maty albo całymi dłońmi, albo czubkami palcy. Rozciągamy boki tułowia. Tu jest wdech. Z wydechem przechodzimy prawa, lewa stopa do tyłu, do deski. Staramy się, żeby ciało było w jednej linii, ciężar ciała jest bardziej na rękach, kość ogonowa powiedzmy, że jest lekko podwinięta albo kieruje się bardziej do tyłu. I tu jest wdech. Z wydechem kładziemy kolana i schodzimy na matę tak, jak potrafimy. Staramy się ugiąć łokcie, lekko cofnąć je do tyłu i powoli, jak najwolniej, albo zostajemy tuż nad matą, albo kładziemy się.
Ok? Z wdechem unosimy albo klatkę piersiową tylko do przodu, albo staramy się przejść do psa z głową do góry. Można, zobaczcie na moje stopy, przełożyć jedną i drugą stopę. Próbujemy też unieść kolana do góry, klatkę piersiową dać jeszcze bardziej do przodu. Można nawet ugiąć lekko łokcie do przodu, tak żeby poczuć siłę tej pozycji. Możliwe, że na początku to będzie dla Was duży wysiłek, więc mogą na samym początku jeszcze być kolana na macie, ale potem staramy się zaangażować całe ciało. I kładziemy kolana, przenosimy miednicę do tyłu. Zobaczcie, moje stopy też już, powiedzmy, zadzieramy palce stóp, cofamy miednicę do tyłu na tyle, ile możemy. Rozluźniamy też głowę, odpychamy się od dłoni, palce dłoni szeroko. Jeśli trudno jest wyprostować nogi na początku, oczywiście uginamy kolana, przybliżając lekko klatkę piersiową w stronę ud, ale odpychamy się, wydłużamy boki tułowia, odpychając się od dłoni. I tutaj zostajemy pięć oddechów. I następnie patrzymy przed siebie i robimy prawą nogą daleki krok do przodu. Jeśli mamy krótki, to możemy zrobić krótki krok. Jeśli możemy dalej, to w stronę dłoni robimy krok. Jeśli robimy mniej więcej do połowy odległości, przybliżamy troszeczkę dłonie do stóp i robimy skłon. I z wdechem unosimy się do góry, patrzymy na dłonie i z wydechem ręce w dół. Ok. Spróbujemy jeszcze raz. Stajemy na początku maty, stopy razem i z wdechem ręce do góry, patrzymy na dłonie. Z wydechem skłon, głowa luźno. Wdech, patrzymy przed siebie. Z wydechem przechodzimy do deski. I wdech. Z wydechem uginamy kolana, schodzimy na dół, tak jak potrafimy, możemy się położyć. Przechodzimy do swojej wersji psa z głową do góry na ten moment. Staramy się mimo wszystko klatkę piersiową dać do przodu. Kładziemy kolana. Przechodzimy do psa z głową w dół, zostajemy.
Staramy się oddychać nosem cały czas, ale oczywiście jeśli poczujecie, że chcecie sobie westchnąć, zawsze mówię, westchnijcie sobie, to też jest ważne, ale przez całą praktykę staramy się jak najbardziej oddychać tylko nosem, wdech i wydech. I z wdechem patrzymy przed siebie, przechodzimy do przodu. Z wydechem skłon, wdech, unosimy się do góry, patrzymy na dłonie. I wydech, ręce w dół. I tak możemy powtarzać tą sekwencję. Na samym początku polecam robić nawet tylko tą praktykę i po prostu ją poczuć, poczuć swoje ciało, poczuć swój oddech. Bardzo często na samym początku wykonuje się ją pięć razy, a nawet więcej. Oczywiście na początku dostosujcie to też do siebie. Okay? I jest jeszcze powitanie słońca B. Czasami się śmiejemy, że jeśli w A się nie rozgrzejemy, no to w B to już na pewno. I też pokażę wersję podstawową, której uczę na kursie Wstęp do praktyki jogi. Okay? Stajemy na początku maty, stopy razem. I teraz jest trochę podobna ta sekwencja do poprzedniej, ale są jeszcze dodatkowe elementy tutaj dołożone. I zaczynamy, uwaga, przez ugięte kolana unosimy ręce do góry, patrzymy na dłonie. Z wydechem skłon do nóg tak jak potrafimy. Wdech, patrzymy przed siebie. Z wydechem przechodzimy do deski. Wdech, z wydechem kładziemy kolana, schodzimy w dół. Wydech, pies głową do góry, tak jak potrafimy. I wydech, pies głową w dół. I teraz lewa pięta idzie do środka, palce stopy na zewnątrz. Prawa stopa z wdechem idzie do przodu. Wydech, zatrzymujemy się w tej pozycji i z wdechem unosimy się do góry, patrzmy na dłonie, ugięta noga z przodu. Z wydechem kładziemy dłonie na macie, przechodzimy do deski. Aktywny tutaj core, czyli kość ogonowa lekko w dół i już poczujemy tutaj lekkie napięcie. Wdech. Z wydechem uginamy kolana, powoli schodzimy w dół. Wydech. Pies głową do góry i pies głową w dół.
Prawa pięta do środka, lewa stopa do przodu, wdech, wydech, zatrzymanie. Z wdechem do góry, patrzmy na dłonie. Z wydechem przechodzimy do deski. Wdech, z wydechem uginamy kolana, schodzimy w dół. Wdech, pies głową do góry i pies głową w dół. I teraz zostajemy pięć oddechów. I przejście do przodu, prawa, lewa stopa. Wydech, skłon. Z wdechem do góry, uwaga, przez ugięte kolana, tak jak zaczynaliśmy. I wydech, proste nogi i ręce w dół. Mnie już jest trochę cieplej. <laughs> Być może Wy też już to czujecie. Powtórzę jeszcze raz i jedziemy. Przez ugięte kolana, wdech, ręce do góry. Z wydechem skłon do nóg. Wdech, patrzymy przed siebie. Rozciągamy boki tułowia. Z wydechem przejście do deski. Wdech. Z wydechem uginamy kolana, schodzimy w dół. Wdech, pies głową do góry i pies głową w dół. Lewa pięta do środka, prawa stopa z wdechem do przodu. Wydech, zatrzymanie. Z wdechem unosimy się do góry. Patrzmy na dłonie ugięta, kolano z przodu. Z wydechem przejście do deski. Wdech. Z wydechem uginamy kolana, schodzimy w dół. Wydech, pies głową do góry i pies głową w dół. Prawa pięta do środka, lewa stopa z wdechem idzie do przodu. Wydech, zatrzymanie. I wdech, unosimy się do góry. Wydech w dół, do deski. Wdech. Z wydechem uginamy kolana, schodzimy w dół. Wdech, pies głową do góry. I pies głową w dół, zostajemy pięć oddechów.
I przechodzimy do przodu, wdech, wydech, skłon do nóg. Z wdechem ugięte kolana, unosimy ręce do góry i wydech, prostujemy nogi i ręce w dół. To są powitania słońca. Tak jak mówiłam, to jest wersja bardziej podstawowa, aczkolwiek to nie jest, jak widzicie, <laughs> podstawowe. To nie są podstawowe ruchy. Jak najbardziej, powiem Wam szczerze, moja praktyka powitań słońca cały czas ewoluuje, cały czas poznaję coś nowego, nowe obszary w ciele, które mogę poczuć, uaktywnić, rozluźnić. To jest cały czas takie, mm, tak jak odkrywamy świat, zwłaszcza jako dzieci, tak samo możemy to przełożyć na przykład na praktykę jogi i cały czas po prostu być z taką ciekawością, świeżością siebie i zmian, które też zachodzą w nas. To jest coś też niesamowitego w tej praktyce na pewno. Mam nadzieję, że skorzystacie z tej praktyki. Jeśli macie jakieś pytania, możecie oczywiście do mnie pisać albo tutaj w komentarzu. Postaram się na nie odpowiedzieć w zależności od tego, jaki to jest temat, to jak najbardziej wyczerpująco. I zapraszam Was do dalszej, do dalszej tutaj obserwacji, ponieważ postanowiłam więcej filmików opublikować. Szczerze mówiąc, to osoby, które przychodzą do mnie na zajęcia, mnie zainspirowały do tego i też okres wakacyjny, ponieważ prosiły mnie o to, że czy mówiły, że ach, fajnie być na wakacjach, ale gdzieś tam brakowało tej jogi, więc to mnie też zainspirowało do tego, żeby nagrywać i pokazywać to, co robię więcej. Serdecznie Was zapraszam do praktyki ze mną.